Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, zapraszam was na piąty odcinek serii Harry Potter i Komnata Tajemnic na pierwszym PlayStation. Lecimy! Rozejrzyjmy się jeszcze kawałek, dobra? Bo, bo, bo mnie ten nowy Hogwart ciekawi. Jak mi wreszcie dali jakąś wolność, to chciałbym z niej skorzystać. Zobaczyć, co gdzie tu mam. Faszolken, czy tu jest tajne przejście może przypadkiem? Wygląda jak tajne przejście może przypadkiem. Dobra. Sprawdźmy, czy to jest tajne przejście. Zdawało mi się, że coś tam widzę, ale zdawało mi się jedynie. Hogwart, zaskakujesz mnie. Powinienem tą, ten hymn Hogwartu mieć gdzieś tutaj na ścianie przed sobą czy coś i móc go cytować w razie potrzeby. Teraz była potrzeba. Hogwart, Hogwart, pieprzno, wieprzny Hogwart, tak tam było w tym? Bo tylko w pierwszym tomie to śpiewali. Kolejna karta Merlina bez... The heck is this? To jest żaba? To jest żaba. Czy ja to mogę? Mogę to. Czy to są ruchome Hogwar- y, schody z Hogwartu wersja deluxe? Bo to jest świetne! Ej, to jest naprawdę dobra koncepcja. Geronimo! Co my tam mamy? O nie! Jest tutaj cokolwiek. Co nie ma z tymi szczurami? Pomijając, że parszywek wiecie, ale to, to, to w kolejnej części. Jakie parszywki? Jak ja spadnę na dół, to się potłukę. Czy tu była jakaś biblioteczka? Była. Są zamknięte drzwi, tam jest karta, do której chyba nie doskoczymy, bo nie możemy rzucić czaru z tej strony. Czy możemy rzucić? Nie możemy rzucić czaru z tej strony. Czy musimy wykminić inaczej? Może musimy się odsunąć bardziej, taka opcja też istnieje. Lećmy na górę. Hyc, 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 hyc. Jeżeli nic nas nie sklepie, to skorzystam z tej żaby na dole i wyjdziemy prawie, prawie na, na maks życia. Wow, to wygląda jak w łodzi podwodnej, okienka małe. Aczkolwiek musiałbym... Okej. Ła! Wiej!
Nie! Jej! Jej, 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 jej! Jak to? Mm, mm. Czemu nie zaliczyło? Okej, dobra. Już wiem, co trzeba zrobić. Tylko gdyby gra chciała współpracować... Okej, no, rzucaj. Rzucaj się na mnie z toporem. O, no, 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 no. No, ładnie. To było ciężkie. Teraz musimy złapać tą żabę. Bo jak nie wskoczymy na tą żabę, to jest po nas. Się otworzyło coś. Magicznie, albo i nie. Dobra. Tak mało! Teraz to bym się wrócił po, po tamtą, tą, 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 tą. Nie mówcie mi, że będzie kolejna walka z posągami, dostanę baty. Tak na samym początku. To jest posąg. Czy posąg? Zbroja. Zgredek za... Urwę ci uszy za to. Co do zbroi. Dobra. Przygotować się do wiania. <laughs> Pierwszego dnia w szkole zginąłem. Do którego miejsca mnie wczyta? Continue. Ej, nie wiedziałem, że taki ten jest. Ekran zgonu. W którym miejscu się pojawia? One more time całość. No dobra. No dobra. Cięcie szybkie. Jak widzicie, dużo więcej zdrowia nie mamy. Mamy wręcz mniej. Dobra, mamy, mamy go. Czy my się z nim w ogóle musimy bić?
Nie, możemy go odciągnąć w sumie i podejść tam od drugiej strony. Wejść na to. Fajnie by było. To teraz pojechało na dół. Okej. Okej, mamy to.
Gaspard Shingleton.
Uuu, potrzebuję się wyleczyć. Czy nie fajnie byłoby się wrócić na przykład do tej... Ło! Dobra, lecimy do wyjścia! Groźnie jest w tym roku! Totalnie nie wiem, co się podziało. Ale tam była fiolka z życiem. W poprzednim ukrytym przejściu. Tarara. Nie lecimy tam. Lecimy... Lecimy? Lecimy na przykład tu. Słyszycie żabcie? One te, teraz dodają bardzo, bardzo, bardzo mało życia. Bardzo mało życia dają. Bardzo. To jest straszne, nie wiem. Zwiedzamy jeszcze kawałek? Może zwiedźmy jeszcze kawałek? Pum, pum, pum. Chociaż... Ja wiem. Front hall. Nie, przecież byliśmy we front hallu. Tam nic na nas więcej nie czeka. Po co ja się wracam? <laughs> Tak to jest, jak zmieniają layout zamku. Ja myślę, że gdzieś dążę, gdzieś idę, zobaczę coś nowego. E, rozerwę się troszkę. Odpo- A, po prostu od tej strony wyszliśmy. No nie! Nie! Dobra. Lecimy naokoło. Daleko nie było. Damy radę. Fajnie, że wejścia nie mamy. Mamy tam wyjście, ale wyjścia nie mamy. Nie było nic trudnego, nie? Nie, nie, nie dostanę batów. Tak! Jestem poobijany bardziej niż jak ostatnio, kiedy mnie widziałeś. Rób zdjęcie, rób zdjęcie biednego poobijanego Pottera. No, kusi mnie, żebyś po tą potkę, ale zjedliśmy tyle żab, że żal by było. Żab by było, żal by było. Sejwik, tak, tak. Z tej strony też zasejwujemy. Dammit, ale jestem... To, to jest problem, bo w pierwszej części dało się robić na różnych slotach save'y i mogłem save'ować przed jakąś misją i kombinować e, z zapisanymi stanami gry. W tej części się tak nie da robić. O... Masz coś nowego do powiedzenia?
Ron, you were here to see if another Griffin...
Nie. To idziemy. Biblioteka It is. Uuu, udało się. No to wchodzimy.
Dawno nie byłem w bibliotece w Hogwarcie. Przypominają te skradanki z tym, jakąś nazwą, z Filchem. Po nocy cichutko. Nie tak jasno jak teraz za dnia, która jest piętnasta, jak to nagrywam. U, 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 zaraz muszę kończyć.
Hello there, young Harry Potter. Yes, what a fine day.
You look happy, Nick.
That I am, Harry. I sent a letter today to Sir Patrick Delaney Podmore. It's my application to join the Headless Hunt.
Okej.
In fact, as I was telling your friend Hermione Granger, joining the Headless Hunt has been a dream of mine for some time.
Is Hermione here?
Of course, be careful though, there are some rather mischievous books around. Use your knockback jinx to put them in their place.
Uuu. W pierwszej części to on nas nauczył flipendować przeciwników. Nie to żeby coś, ale bez niego. Nie, no! No co ty, Harry? Uaa! Skacz. Obracamy tu. Skok tu. Doskoczymy tam? Doskoczymy tam. Czy coś tu na dole jest ukryte? Jest to.
Flipendo!
Czy to był gruby mnich?
Flipendo!
Sto. Zdawało mi się, że ta szafka jest inna. Ob od obluczmy ją. Ale najpierw fasolki. Im więcej fasolek, tym więcej fasolek. Zasadniczo nie wiem, na co my je w tej części zbieramy, ale jest przejście. Ważna sprawa, bo od przejść tutaj zaczynały się nasze najlepsze przygody, co nie? <laughs> Harry nie podziela mojego zdania zapewne, ale mógłby, powinien, bo, bo, bo jednak wykarskaliśmy się przez tyle sezonów razem, że, że, że mógłby mi ufać. Ja wiem, że dla niego to jest drugi sezon razem i na pierwszy sezon narzekałem strasznie. Wygląda, jakby też było przejście. O. I nam, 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 nam. Tędy może? O, ukryta. No nie, dobra. Czy to się da na górę skoczyć? Da się tu na górę skoczyć. To skorzystajmy z tej możliwości. Wydaje mi się, że z góry łatwiej będzie dorwać tą książkę.
Jest sto piętnaście punktów dla Gryffindoru. Jakby jeszcze dodali fabularnie, że te książki tam zwiały z szafki, nie? I trzeba je, je, je oddać, to sens by był polować na nie, a tak to jest to, takie trochę... Czemu my tłuczemy książki? <clears throat> Czemu ja spadłem? O, skocz! Skocz, Harry, skocz! Zrobimy to inaczej, wiecie? Będzie, będzie bezpiecznie, jak skoczymy tutaj. Czy to jest tajne przejście? No tak, tajne przejście tu. To tutaj. Jest takie innego formatu. O, kamera, współpracuj. Skoczmy na dół. Czy tu coś jest ukryte? Gdzieś coś? Tajne przejście w tajnym przejściu? I jest karta u góry! Nice! Zaskakują mnie bardzo pozytywnie. Jakby jeszcze żabcie jakąś dali, albo pięć. Znaczy nie, ze, ze trzy wystarczyły chyba. Spokojnie. No, Harry, to do góry. Oż, ten brak precyzji.
Harry Potter!
Znaleźliśmy swoją kartę tak na samym początku? Przecież to była zawsze karta na finał. Że o, Harry, masz swoją kartę i w ogóle i ten.
Flipendo!
No nie wiem.
Flipendo!
Dostała? To pięknie dostała. Ile tych fasolek jest? Mam wrażenie, że ta gra będzie znacznie dłuższa niż poprzednia. To raz. A dwa, że tych znajdziek i nieznajdźków i tych wszystkich bajerów, cusiów i niecusiów to będzie... No będzie ich trochę tu. Czy myśmy zrobili pełne kółko? Chyba tak. No to wracamy. Do zwykłego tajnego przejścia. Czy już wychodzimy w ogóle z tajnego, tajnych przejść? Zgubiłem się, ludzie. Nie za dużo jak na początek, nie za dużo. Chyba ciut za dużo wyszło. Harry Potter, chłopiec, na którym zaparkował Opel. Eee, no dobra, tu możemy chyba, tak. I gdzie? Tam, tam jest Hermiona. Hermiona nam się przyda. Dostała? Nie, nie dostała. Teraz dostała.
I czy... Kolejne tajne przejście? Idzie poznać po tym ciemnym pasku przed, przed wejściem tu na dole. No zatrzymaj się. Naprawdę? Okej, jest. Ta druga też jest i to szybciej była. Czy to też jest tajne przejście? Nie, tu się da wskoczyć na to. Już się przestraszyłem, że będzie tajne przejście w tajnym przejściu w tajnym przejściu. To by było... Mm, ciut za dużo. Czemu Harry zrobił y, a, zamiast y, y, h, h. No, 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 no. Już rozwiązaliśmy problem z rozpinającym się padem. Teraz rozwiążmy problem z chycającym Harrym. Nie powinno być jeszcze jednej? Okej. Czyli tu nic, i tu nic, i to też nie jest tajne przejście, jeśli się nie mylę. Mój po Potter zmysł nie, nie tingling, więc, więc to... Dać się otrzaskać tak totalnie bez sensu. To, to, to tylko Wizu, to tylko Wizu w Potterze. Czemu ja się tu... Ja się tu miałem. Zgubiłem się. Ponownie. To jest Hermiona, ale zanim podejdziemy do Hermiony, czy tu się da... Tak! I są tu znajdźki. Cieszy mnie to bardzo, cieszy mnie to okrutnie i tajnego przejścia nie widzę, nie widzę. Dobra, zanim zagadamy do panny Wymądrzalskiej. I, wi, wi, i, i no.
Harry, I can't believe that you and Ron are so irresponsible. You could have been killed, or worse, expelled. The password for the Pink Lady is Wattlebird. Of course, you would have known this if you'd managed to get to school on time. Harry, don't forget to keep checking your report card.
My report card. Gdzie jest mój report card? Nie wiem, gdzie jest mój report card. Teraz chyba do wyjścia, tylko żebym to ja znalazł, gdzie wyjście było. Tu było wyjście? Tu było wyjście. Dobra, to ja wam w sumie dziękuję na dzisiaj i do zobaczenia w następnym odcinku. To było sporo, nie wiem, czy tego nie ciachnę na pół na dwa odcinki. Do następnego i hej! Wiecie co, wiecie co? Jedna z rzeczy, która bardzo mi się nie podobała w filmach, znaczy wspominałem o strojach i ogólnie pewne adaptacje rzeczy z książek, które, które Mogłyby być fajnie zrobione. Tutaj też tego za bardzo nie widać, ale na większości okładek e, Harry albo gdzieś skacze, albo gdzieś leci, coś się dzieje, nie? Ale w opisie książkowym praktycznie w każdym tomie, chyba w każdym tomie, nie jestem na sto procent pewny, ale chyba w każdym tomie było wspomniane, że Harry ma bardzo, bardzo niesforne włosy, które latają we wszystkie strony. I na tych seriach Harry'ego Pottera pewnie zauważyliście, że robię głupawe rzeczy ze, ze swoimi włosami. E, moje włosy bardziej odpowiadają książkowemu Harry'emu niż filmowy Harry miał włosy. Właściwie Daniel Radcliffe po tym, jak przestał grać Pottera i jak przestał się stylizować, jak mu paparazzi robią zdjęcia na ulicach, wygląda bardziej jak Potter z tymi włosami zmierzwionymi i, i niekontrolowanymi, niż jak grał Pottera, gdzie zawsze miał odpowiednio wystylizowane, przylizane do, odpowiednio do części. A um, chyba czwarta to była ta, w której wszyscy zapomnieli pójść do fryzjera przed wyskokiem do Hogwartu. W ogóle to jest dziwne, wszyscy mają przez cały rok tą samą fryzurę dokładnie. E, rozumiem, że nie było opisów w książce, że idą do fryzjera czy coś, ale nie było takiej sytuacji, że na przykład włosy im się robią długie albo zmieniają fryzurę gdzieś tam. Wyobrażacie sobie, że a, jesteście zamknięci w szkole, na uczelni z całą masą chłopców i dziewcząt i żadna dziewczynka w ciągu trwania roku szkolnego nie zmienia swojej fryzury. Żadna, ani jedna. Rozumiem, że niektóre mają długie włosy i zawsze mają długie włosy. Ale tam są praktycznie siedemnastoletnie dziewczynki, ten, dziew, dziewczęta już, dziewczęta to już się ten. I żadna z nich nie robi nic ciekawego ze swoimi włosami, na tyle, żeby to było zauważalne. Realizm Pottera został podważony. To już jest nie do uratowania.